Każda, nawet najczystsza intencja, gdy wpadnie w niepowołane ręce, może zostać wypaczona. Nie inaczej jest z LEGO, zabawką dającą radość wielu pokoleniom dzieciaków na świecie, która jak się okazuje dla sporej grupy osób jest kolejną formą realizowania swoich zwyrodniałych pomysłów. Całe szczęście większość zaprezentowanych tu zestawów ogranicza się jedynie do tworów graficznych, które tak czy owak powinny zostać napiętnowane. Tyle słowem wstępu, a teraz zapraszam do oglądania. W ostatnim czasie pandemia koronawirusa zawładnęła światem. W jej wyniku wiele osób poniosło śmierć, a rzeczywistość wszystkich nas zmieniła się nie do poznania. Myślę, że nie jest to dobry temat do strojenia sobie żartów, a panika spowodowana COVID-19 nie powinna być niczym śmiesznym. W kwietniu 2017 roku miał miejsce bardzo przykry incydent związany z wyrzuceniem z samolotu United Airlines jednego z pasażerów. Gdy Pandao odmówił dobrowolnego opuszczenia pokładu celem przygotowania miejsca dla wsiadającego dodatkowego członka załogi, został siłą wywleczony z maszyny. Nie obyło się bez poważnych uszkodzeń ciała, jak złamany nos, wybite zęby i wstrząśnienie mózgu. Ocenę tej grafiki fałszywego zestawu LEGO pozostawiam Wam. Jak pewnie wiecie, Bionicle w zamyśle projektantów są biomechanicznymi postaciami wojowników. Ktoś zdrowo porąbany zniekształcił całą ideę, projektując takie oto pudełko makuty. Co gorsza, autor pewnie sądził, że to zabawne. Temat rasizmu jest chyba jednym z najpowszechniejszych na świecie rodzajów dyskryminacji. Trudno się więc dziwić, że jego różne formy przelały się także do środowiska internetowych szyderców. Takie twory jak XIX-wieczny amerykański Ku Klux Klan i plantacja niewolników nie są niczym wyjątkowym, bo w odmętach sieci można znaleźć także całe makiety i moce temu poświęcone. Były już formy pośrednie śmieszkowania sobie z nieszczęścia i śmierci, a co powiecie na opcję bezpośrednie? Jakiś zdegenerowany umysł najwyraźniej doszedł do wniosku, że fajnym sposobem na zabawę dla dzieciaków będzie zestaw domu pogrzebowego. Podobnie jak w przypadku poprzedniego punktu, również tu nie jest to incydent odosobniony.
W połowie zestawienia znalazły się reinterpretacje filmów, które na pewno nie powinny być prezentowane przy pomocy duńskich zabawek. Ich tematyka potrafi zniesmaczyć i zaszokować dorosłych widzów, a co dopiero dzieciaki. Należą do nich sadystyczna ludzka stonoga, teksańska masakra piłą mechaniczną i w sumie najlżejszy z powyższych, a mianowicie Hellraiser. Kolejne miejsce jest o tyle bardziej szokujące, że powstało na podstawie zwycięskiej pracy konkursu organizowanego na Bermudach w 2012 roku. Okazuje się, że tamtejsza społeczność jest tak bardzo pozbawiona szacunku i dobrego smaku, że stworzyła wydarzenie mające upamiętnić ofiary zamachów z 11 września w formie prac małych dzieci wykonywanych z LEGO. Główną nagrodę zdobył niejaki Enrique Russell za wieżę WTC, w którą uderza samolot pasażerski. Jeszcze bardziej wykolejone są w mojej opinii sety o zabarwieniu religijnym. Niby jest cała gama produktów third party przedstawiających szopkę, żłobek czy ostatnią wieczerzę, ale jednak myśl o tym, że dzieci bawią się w ukrzyżowanie Jezusa albo składają ofiary na miniaturowych ołtarzach, nosi dla mnie pewne niepokojące znamiona. Islam również nie został ominięty w kategorii zwyrodniałych religijnych produktów. Prorok Mahomet oberwał m.in. za posiadanie wielu żon, z których jak głoszą różne przekazy nie wszystkie były pełnoletnie. Szczyt zestawienia zajmuje twór Zbigniewa Libery przedstawiający obóz koncentracyjny. Jest to zrobiona w 1996 roku instalacja nurtu sztuki krytycznej, która po raz pierwszy w historii obdarła duńskie klocki z niewinności, jaka powinna towarzyszyć dziecięcym zabawkom. Dzieło artysty spowodowało falę oburzenia opinii publicznej, a także samego producenta, co przełożyło się w niedługim czasie na pozew sądowy. Ostatecznie oskarżenia zostały wycofane, a trzy oryginalne konstrukcje trafiły do muzeów na całym świecie. Nie byłbym sobą, gdybym nie przygotował punktów wartych uwagi, a są nimi 50 twarzy Greya, zestaw Świadków Jehowy i set zawierający krzesło elektryczne wraz z więźniami. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym szokującym materiale. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć o profilu Patronite, który właśnie utworzyłem dla kanału. Jeśli chcecie wspomóc moją działalność w sieci, a także czerpiecie przyjemność z tego, co dla Was tworzę, to będzie mi bardzo miło, jak zostaniecie moimi patronami. Na co pójdą owe środki, możecie dowiedzieć się bezpośrednio na stronie. A ja na tą chwilę się już z Wami żegnam, do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć!